Dobra.
Witam ukochanych widzów. Dziś jest dość nietypowy odcinek, bo idziemy na cmentarz polskich bohaterów, żołnierzy w Bergen, lotników, bardzo młodziutkich.
Na lotniku. Idziemy kupić znicze.
Idziemy na razie dokupić znicze, bo wczoraj kupiliśmy... Ile kupiliśmy? piętnaście chyba?
piętnaście i jeszcze dziesięć dokupić trzeba.
Jeszcze dziesięć dokupić, bo jest dwudziestu czterech żołnierzy polskich, a jeden przy pomniku musi być. Kochani, kupiliśmy piętnaście takich czerwonych, które się skończyły, po trzy euro za jeden, dwanaście złotych. Dość drogie, a tu euro czterdzieści. Wczoraj też nie było, a są ładniejsze.
No nie było. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć
Zobaczcie. Zbożu. Tutaj jakieś ładne.
i dziesięć.
O.
I co, tylko dziesięć będzie ich?
Bożą. Nie wiem.
Czy idź się zapytać tam.
Można się zapytać, bo tyle nam nie starczy.
No.
I jednak będzie dziesięć takich, a piętnaście tamtych.
piętnaście tam, tamtych. No bo nie ma już więcej.
Nie ma więcej w ogóle już. Jednak wczoraj takie czerwone braliśmy, a dzisiaj takie. Do zobaczenia na miejscu, bo mamy za trzydzieści kilometrów do Berche. Chyba tak, za trzydzieści.
No, tak będzie.
Drona oczywiście też wziąłem, ładuje mi się tu. Pięknie. Będą ujęcia ładne. Teraz już bez przedłużania.
Widzimy, widzimy kawałek drogi zaraz, jak będziemy jechać nagrywali.
Oczywiście timelapsa do...
A widzimy się na cmentarzu, tak?
Można tak powiedzieć. Kochani, jedziemy właśnie tą drogą na cmentarz. Piękne lasy wszędzie. Pięknie. Tu zawsze było mnóstwo grzybów na poboczach. Teraz nie ma. Ale piękne żółte drzewa.
To zaraz to maleje jak wjedziemy, tam było zawsze kozaków dużo.
Mnóstwo. Bo to jest zwykły cmentarz, ale my idziemy na wojskowy.
No to jest potężny cmentarz, naprawdę potężny.
Tak. Macie nazwę w opisie. I co? Do zobaczenia. Kochani, zobaczcie, znak. Nie, no.
Wjazd tysiąc dziewięćset dwudziesty, nie, dwudziesty ósmy.
Stary.
I tutaj zawsze grzybów było pełno w tej alei, na tej alei kozaków.
Co to? Brzozy?
No, w brzozach właśnie kozaki rosną.
Pięknie, ale nie ma tym razem. Nie widać.
Ile gołębi pocztowych.
Tam jest piękny budynek. I to jest... Tam się zaczyna cmentarz. Wchodzimy, kochani, na cmentarz. To na razie nie jest... Czy to już jest wojskowy? Nie, to jest
Nie. To jest holenderski cmentarz.
holenderski cmentarz. A tam dalej są, jak ten biały słupek, co tam jest już wojskowy cmentarz.
Jak ten biały słup. Wojskowy cmentarz. Tam w ogóle są i z Ameryki, i z Francji.
Z Francji.
Jest, no, różne nacje.
Naprawdę. So,
Ciekawe, czy ktoś był w tym roku, no.
nie wiem.
My co roku jesteśmy tu.
W tamtym roku byliśmy.
Znicze mamy nakupywane, dwie torby.
Oczywiście. Mamy z dwadzieścia pięć zniczy, bo mówiłem już koło sklepu. dwudziestu czterech polskich żołnierzy i jeden będzie przy, przy czym?
Na środku przy tym
Na środku, przy tym krzyżu pięknym.
krzyżu.
Jak widać. Tu, poczekajcie, będzie lepiej widać.
Nikogo nie było.
O, nikogo.
Lipa. No tu już na wejściu mamy dwa pierwsze.
Pięknie.
Tutaj amerykańskie. Różne nacje, tak?
Można przeczytać. Zdjęcie zrobiłem wam.
Może, może nagrywać nazwiska, może ktoś nie wie, że ktoś tutaj jest z rodziny pochowany.
Zobaczcie.
Polak jakiś, tak?
Polak.
Żył dwadzieścia trzy lata chłopak.
dwadzieścia trzy lata, no. Młodziutki, mówiłem, same młodziutki. Młodziutkie chłopaki.
Czekaj, ja już zapalam tutaj dwa.
K P L. Tutaj. Nazwisko. Kolejny Polak. Oczywiście znicze zapalamy w każdym. Są tu też. To skąd? To chyba z Francji ktoś. Nie. To ma amerykańskie nazwisko, to Ameryka.
Ameryka. No ale widzisz, że nawet taki jest znak.
Widzę, no.
U S A.
Mhm. Idziemy. Idę dalej szukać Polaków. Polacy mają taki grób.
No, polski krzyż. No, no.
To ten znak oznacza, że jest Polak pochowany.
Żydowskie są też, tak?
Tak, byli tu.
No tu żydowski.
Mhm.
dwadzieścia dziewięć lat chłop.
Pilot.
No.
Idę tędy, bo tu kolejny, kolejni Polacy.
No to ja zaraz dojdę.
Mikoś. trzydzieści lat żył. Też stras-, strasznie młody. Tata dochodzi i zapalamy znicz.
Bo tutaj też mam jeszcze Polaka.
Tam jest, no.
Wieczorek.
Tutaj jeszcze Niemczyk. dwadzieścia dwa lata żył. Bardzo młodziutki. Idziemy jeszcze do tamtego Polaka. O, tu to chyba jakiś odnawiany był, nie wiem. Tak wygląda, bo tamte starsze, a tu jakby może się rozwalił, nie wiem. trzydzieści cztery lata, młodziutki, znowu. Wieczorek, nazwisko. Znicza zostawiamy. Da, ja też tata odpalę. Znicza.
Zaraz.
Odpalam, kochani. No. Jest. Zakrywamy. I jeszcze mamy parę alejek do przejścia.
No.
Proszę.
To wszystko sami młodzi chłopak.
Bardzo młodzi. Nawet i z każdego kraju młodzi. Z, czy to jest ze Stanów, czy z Francji. dwadzieścia sześć, tam nawet z Australii ktoś był.
Mhm.
Wszyscy młodzi. Idziemy do kolejnego Polaka.
Tutaj rzepka jest też jeden.
Kochani, jakbyśmy... Gdzie rzepka? A tam rzepka. Mhm.
Tutaj jest rzep, żerebki.
Zaraz pójdziemy. Kochani, jakbyśmy tak musieli wszystkim zapalić, to by...
No nie stać nas by było.
To nie starczyłoby nam chyba pieniędzy nawet na wszystkie te znicze, niestety.
Chociaż pamiętajmy o tych naszych.
Tak. Jest tu Karol, nie wiem. trzydzieści jeden lat żył. Zerebecki. Zerebeczki. Zerebecki, no. Też młody, trzydzieści jeden lat. Idę do kolejnego Polaka. Rzepka. trzydzieści cztery lata. Też bardzo młody. I co? Jeszcze tu są chyba Polacy, czy nie? Idziemy zobaczyć. Z Nowej Zelandii nawet. Nie, to wszystko z innych krajów. Tu chyba, kochani, z Kanady jest jakiś... O, jest, widzę Polaka tutaj.
I tutaj Sochacki, trzydzieści cztery lata. Też bardzo młodziutki. Tylko się zastanawiam, co P P O R znaczy.
Benedykt.
Jeśli ktoś wie, napiszcie w komentarzach P P O R. A my idziemy. Tata tu na razie silnica pali. Znicza. I idziemy dalej do innych Polaków. W tej alejce nie, tu nie ma Polaków, to są same, o nie, z, ze Stanów, z Nowej Zelandii.
Nowa Zelandia.
Mhm.
No i reszta chyba tam gdzieś z tyłu mam.
Tu z tyłu najwięcej Polaków, kochani. Tu to sami ze Stanów prawie.
Same Amerykańcy.
Mhm. Tu może coś będzie z Polski.
Tam na pewno mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tu nie ma nikogo polskiego.
Pięcioro mamy tam w ostatnim rzędzie.
Z Nowej Zelandii. Idziemy dalej. W tamtym roku jeszcze były odnawiane te. Pamiętam, co tabliczki tu stały.
Mhm.
To te są odnowione już. Tu, o, tu jest Polaka. I to jest Ślusarski. dwadzieścia dwa lata miał. Młodziutki. dziewiątego, dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego zginął.
Ale trzeba policzyć zaraz.
Kochani, tu mamy Stepień, dwadzieścia siedem lata, odnowiony. To są same odnowione.
Oni to wszystko odnowili, całe, wszystkie pomniki.
O, ten był młodziutki. A nie, an Ironman.
Nie, że walczył to.
Nie, był sam tym pilotem od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego.
No.
A gdzie nazwisko? Nie ma nazwiska. A nie, jest. Plutonowy.
Gdzie plutonowy to jest ten, stopień wojskowy.
Tak?
Mhm.
Nie wiem, czy to właśnie nazwisko, czy stopień wojskowy, no.
Czy stopień, no ale nie no właśnie.
Jest pierwsza litera jakby imiona, a nie wiem. Tu Rudek. trzydzieści lat miał. Rudek. I tu ostatni Polak.
Gebraczka. dwadzieścia osiem lata żył. I to był ostatni Polak, kochani, na tym cmentarzu wojennym. Kochani, teraz wam robię ujęcia dronem
A ja idę tam podpalę parę, nie?
z góry. A, no to idziemy jeszcze razem zapalić pod pomnikiem.
Albo ty będziesz latał, ja będę tam.
No okej, no to może być i tak.
No.
To, kochani, tu pamięci wszystkim, wszystkich lotnikom zapaliliśmy znicze na polskich, no.
Dla polskich znicze, no bo dla wszystkich, no nie dalibyśmy rady przynieść tyle, co tu jest, tak?
No, naprawdę, jak tu jest ze sto?
No. I to sami, sami, lot, sami lotnicy le, są pochowani, nie?
Tak, sami.
Nawet tutaj idź, pokaż te, te śmigło z samolotu, jakie jest prawdziwe.
Z brązu, kochani.
Podczas drugiej wojny światowej tutaj wszyscy pochowani lotnicy, nie?
Tak.
Prawdziwe, prawdziwe śmigło.
Prawdziwe. Naprawdę. Wygląda jak z brązu normalnie.
No i odpukać, no. Nie będziesz zapominać.
Odpukać.
Co roku te parę złotych można dać, żeby tutaj ku pamięci zapalić im te światełko, tak?
Dokładnie.
Im się też należy. Walczyli za naszą wolność, tak?
Mhm. Dzięki nim, nimi my jeszcze istniejemy.
Dokładnie. Pogoda jaka jest, taka jest, bo w Holandii to ostatnio cały czas tylko leje, leje i leje. Ja już jestem też cały mokry znowu.
Tak. No ale dzisiaj taki inny, inny ro-, rodzia, rodzaj odcinku.
Ale co to?
Mam nadzieję, że wam się podobał taki.
No na wszystkich, na wszystkich świętych też się należy dla nich, tak?
Znaczy, tak, dokładnie.
Zapalić te światełko.
Jeszcze, kochani, zajechaliśmy w jedno miejsce. Są to ruiny kościoła.
W Bergen.
I tutaj mieszkańcy Bergen zrobili jakiś pomnik dwadzieścia siedem zegarów. To chyba jest w środku
W środku kościoła, bo tu nie widać raczej nigdzie.
ko-, w kościele. I tam to było takie jakby upamiętnienie tego mom-, upamiętnienie tego monumentu.
Upamiętnienie!
I tutaj trzeba jakoś chyba wejść, albo...
Historii ruiny teraz.
A tu jest historia.
Kościół był w tysiąc czterysta drugim, no.
tysiąc czterysta dwudziesty drugi. Kochani, tam jest... Może tam gdzieś coś jest? Nie wiem.
Here.
Zobaczcie, ten kościół był o wiele większy. A teraz taki
Tam jakieś stare płyty, tu chyba ktoś pochowani ludzie jacyś.
płyty. Aha.
W kościele byli, widzisz?
Chyba tak. Mhm.
No, ten kościół był o wiele, wiele większy. Teraz co oni zrobili z tego kościoła?
Teraz taki
Pół?
pół kościoła, no.
Pół to on, no bo on był zbombardowany, Oskar. Nie.
No, a tamto zostawili w spokoju, bo może nie chcieli nic tam robić. Niech sobie ludzie spoczywają.
No, no połowa kościoła jest odbudowana, tak?
No, jedna trzecia, można powiedzieć.
No.
Tak, kościoła jest odbudowana.
Malutki.
I teraz się zastanawiam, co oni mieli w myśli o tym, o tych dwudziestu siedmiu zegarach.
O, poczekajcie.
To nie jest czasami, że jest dwadzieścia siedem dzwonów może jest na kościele zawieszonych dla nich.
Czy to nie dzwony? No bo wygląda tak. No bo może być tak z oś dwadzieścia siedem dzwonów może.
Bo tam by było, zobacz, trzy, sześć, może dwadzieścia siedem dzwonów może zrobili na kościele.
No bo
No i tak mogłoby być.
bo trzy razy dziewięć to dwadzieścia siedem i może jest tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jest dziewięć, idealnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, to ja mówiłem.
dwadzieścia siedem dzwonów.
Dzwonów. A dlaczego napisany kloken? A klok, klok to jest zegarek, a kloken to może dzwoniak jest po holendersku.
Nie wiem. Dzwon to jest bele. Bel, bel. A bele to jest znowu jak jest więcej dzwonów. Więc nic nie było, tam było klokę, czyli zegary.
No, a tam było, a tam kloken. Tam było na pewno coś związane o zegarów, dlatego przyjechaliśmy wam pokazać.
Może w środku jest dwadzieścia siedem zegarów, a na zewnątrz dwadzieścia siedem dzwonów.
Ale no, jest zamknięty. Patrzyliśmy.
Może coś w tym stylu może być.
Coś w tym stylu może być.
Nie wiem, ale szkoda, że naprawdę jest zamknięte.
No pół kościoła jest odrestaurowane, a pół w ruinach, nie?
No.
No i co mamy więcej mówić? Jak się naprawdę ten filmik podoba, bo już naprawdę kończymy.
Tak, to jest naprawdę koniec.
Jedziemy, jedziemy do domu.
Do domu jedziemy.
Tak, bo się robi naprawdę już zimno.
Tak.
Zmarzliśmy.
I co? Wiecie, co macie robić. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie. My się z wami żegnamy. Do, i pozdrawiam, i pozdrawiamy do następnego filmiku.
Pozdrawiamy wszystkich. Do następnego.